Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na naszym kanale Wici. E, proszę Państwa, tak gwoli w kwestii organizacyjnej zapraszam Państwa na takie równoległe kanały, na Rumble, jak i na BitChute, a także do grupy dyskusyjnej, e, która nazywa się również Wici, na Telegramie. Tam nie ma cenzury i tam sobie można spokojnie porozmawiać na wszystkie interesujące nas tematy. I właściwie tak, od początku, gdy prowadzę ten kanał, kanał Wici, mówię tutaj o globalizmie, jak i również mówię o ludziach, którzy za tym stoją. Świat został podzielony na takie dwie warstwy, klasę panów, tych, co ja nazywam ich taką tak cywilizowaną elitą. A dlaczego tak? No bo w mojej opinii to ani nie są cywilizowani, ani elitą. I na klasę tych pozostałych, czyli na plebs, czyli to są, to jesteśmy my wszyscy. My, którzy tak naprawdę jesteśmy od nich zależni, my, którzy tak naprawdę jesteśmy ich niewolnikami. Tak jak ktoś, kiedyś ktoś powiedział, najlepszym niewolnikiem jest ten, który nie wie, że nim jest. Więc widać, że mamy tutaj oni i my. Oni lepsi, my gorsi. A miało być przecież tak pięknie. Wszyscy mieli być równi, wszyscy mieli, mieli być wolni, wszystko ma być zrównoważone, wszystko ma być tak bezpieczne. Podczas rewolucji bolszewickiej też były takie hasła, podobne hasła, a potem były gułagi pilnowane przez uprzywilejowaną grupę. Również potem był głód, też zaplanowany przez tą samą grupę. Reasumując, jest klasa oni i jest klasa my.
Prawda jest taka, że od ponad stu lat planują oni i wprowadzają w życie przejście, przejęcie świata na własność, bo oni uważają, że świat jest ich, świat do nich należy, a my, no my cóż, my jesteśmy tylko e, takim niepotrzebnym dodatkiem, takim robactwem, e, które po prostu należy usunąć. I o tym właśnie tutaj pisałam w tej książce, a jednak spisek. Polecam Państwu, ci, którzy jeszcze nie czytali tej książki. Tak w skrócie, jest to zbiór różnych wydarzeń społecznych, politycznych, ekonomicznych. Również tutaj mówię na temat różnych wojen, które miały miejsce właśnie w tym poprzednim stuleciu. I właściwie to są takie pozbierane puzzle, z których ułożyłam i starałam się ułożyć taki jeden w miarę możliwości pełen obraz, a którym właśnie chcę, aby Państwo dzięki właśnie temu mogli wyjść z tego matriksu, w który oni nas włożyli. No dobrze. Od stu lat pod pięknymi hasłami dobra, bezpieczeństwa, równości niszczą wszystko, co przez tysiąclecia zbudował człowiek, a przede wszystkim niszczą człowieka, niszczą rodzinę, niszczą, atomizują społeczeństwo, odbierają nam, powoli odbierają nam wolność. Mało tego, oprócz wolności odbierają nam wszystko to, co posiadamy. Znamy to zdanie, nie będziesz miał niczego, ale będziesz szczęśliwy, prawda? Hasło Klausa Schwaba z Forum Ekonomicznego z Davos ekonomicznego. Z ekonomią to on za wiele nie ma wspólnego, ale dobrze, niech im będzie. Wielu z nas patrzy na to wszystko z przymrużeniem oka i po prostu nie wierzy. I ja ich rozumiem, bo normalnemu człowiekowi trudno jest po prostu w to wszystko uwierzyć. Przecież nie można zrozumieć, jak mogą odebrać mi mój dom, jak można odebrać samochód, mój samochód, jak można zabrać mi nam nasze ubrania, nasze szklanki, garnki, szczoteczki do zębów. Jak można nam to wszystko zabrać? Przecież to jest moje. Ja na to pracowałem, ja to kupiłem i ludzie nie potrafią przyjąć tego do wiadomości. No właśnie, i myślą, że to jest spiskowa teoria dziejów. A też ostatnio został taki ukuty inne takie stwierdzenie, że pomiędzy tą spiskową teorią dziejów a rzeczywistością, jaka jest różnica? Czas. Bo to, co dzisiaj nazywa się spiskową teorią dziejów, za kilka tygodni staje się to rzeczywistością. Więc mimo że wielu myśli, że to jest niemożliwe, powoli, powoli, a zwłaszcza ostatnio, przecież widzimy, przerobiono już, wprowadzono przecież tą pandemię, wprowadzono lockdown, nam wszystkim rozdawali wszemi wobec ten eliksir młodości, jak ja go nazywam. Mamy wojnę tą na wschodzie, mamy tam i tam. Jest tych wojen trochę, o których się nie mówi. Mamy też sankcje, też na ten temat możemy powiedzieć. No a teraz ta cywilizowana elita realizuje domykanie drzwi tego wielkiego resetu. I właśnie to na ten temat chciałam tutaj dzisiaj porozmawiać, przekazać Państwu informację, ponieważ właśnie na początku marca tego roku prezes J P Morgan w takim swoim corocznym liście dla, do akcjonariuszy zasugerował rządowi U S A przejęcie własności prywatnej w celu przyspieszenia inicjatyw klimatycznych, twierdząc, że należałoby to zrobić, dopóki jest jeszcze czas na powstrzymanie katastrof klimatycznych. A więc można? Można. Oni mogą wszystko. No przynajmniej tak im się wydaje, przynajmniej do tej pory im się to udaje. E, więc w tym corocznym liście do akcjonariuszy mówił on o problemach, jakie nawiedziły świat w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Mówił o Ukrainie i o tym biednym narodzie, również, że jest kwestionowana globalna rola przywódcza U S A, czyli ten nasz jaśnie panujący hegemon ma kłopoty. Jednak optymistycznie założył, że muszą odłożyć dzielące różnice i zjednoczyć się w obronie demokracji, wolności oraz wolnej przedsiębiorczości. Tylko nie powiedział wolności dla kogo, a też nie powiedział przedsiębiorczości dla kogo. Możemy tutaj się domyśleć, że to ta wolność tej przedsiębiorczości to tyczy się tylko i wyłącznie tych wielkich korporacji, żeby mogły robić to, co im się żywnie podoba. Zauważył również, że ta wojna na Ukrainie zakłóciła stosunki handlowe w Europie, Azji i w Ameryce również. I teraz kraje i firmy na nowo definiują zasady funkcjonowania właśnie tego handlu. Podkreślił konieczność dostarczenia niedrogiej energii przy równoczesnym dokonywaniu niezbędnych inwestycji w celu dekarbonizacji. Co można przetłumaczyć na język zwykłego zjadacza chleba? Odbierzemy źródła taniej energii i damy Wam nasze wiatrowe, słoneczne czy jakieś tam jeszcze inne sobie wymyślą po drodze. Co prawda mało wydajne, ale za to ekologiczne. I w tej takiej cenie, po takiej cenie, jaka będzie dla nich oczywiście odpowiednia w danym momencie. I dlatego, aby uzyskać odpowiednio szybkie inwestycje na inicjatywy oczywiście dotyczące sieci energii słonecznej, tej wiatrowej i rurociągów, rządy, firmy i organizacje pozarządowe mogą potrzebować powołania się na eminent domain. Już tłumaczę, o co chodzi. To jest termin czysto prawniczy, pozwalający rządowi wykorzystać swoje uprawnienia do wywłaszczenia własności prywatnej na użytek publiczny, pod warunkiem, że rząd zapewni prywatnym właścicielom odpowiednie odszkodowanie. I tak, prezes J P Morgan stwierdził, że okno na działania mające na celu uniknięcie tych najbardziej kosztownych skutków globalnych zmian klimatu zamyka się i jest bardzo mało czasu, dlatego y, można się zdecydować właśnie na tak drastyczne środki, czyli odebrać ludziom wszystko to, co posiadają. E, swoje oświadczenie zakończył, mówiąc, że polaryzacja i inne niekorzystne czynniki nie mogą powstrzymać przed złożonymi wyzwaniami, przed którymi oni w tej chwili stoją. I teraz, proszę Państwa, tak. Jeżeli tak mówi prezes J P Morgan, to znaczy, że klamka już zapadła. Będą zmieniać system bankowy, jak sam powiedział. Są potrzebne duże banki odgrywające kluczową rolę, rolę w amerykańskim i w światowym systemie finansowym. Argumentował, że powinien istnieć system, w którym upadek banku nie powoduje niepotrzebnej paniki i strat finansowych. Tylko nie powiedział strat dla kogo.
To jest właściwie, gdy się tak zastanowimy, to jest mniej więcej, te argumenty są mniej więcej takie same, jakich używano ponad sto lat temu, gdy tworzono Rezerwę Federalną. Była to ta sama grupa. To wówczas grupa Morgan i grupa National City Bank odbyły takie tajne spotkanie na Jekyll Island, aby skonsolidować swoją władzę finansową. No i tak się stało. Doprowadzili do utworzenia Rezerwy Federalnej i od tamtej pory ten wielki hegemon jest zależny od prywatnych banków i musi prosić je o pieniądze, a one je albo mu dadzą, albo nie. To zależy od tego, na jakie warunki, jakie warunki uzgodnią. Ale w tej chwili widać, że właśnie ci decydenci, ta cywilizowana elita ma jeszcze zbyt mało i idzie dalej. Chcą odebrać własność prywatną. I to nie ma znaczenia, czy ktoś dostanie za to pieniądze, czy nie. Nie ma znaczenia, czy dostanie godziwą zapła- zapłatę, czy tylko ochłap z tego bankierskiego okienka, bo te pieniądze tak właściwie są tyle warte, ile ten papier, na którym są wydrukowane, a ponadto ma być wprowadzany jakiś walor elektroniczny z datą ważności. Także re-, reasumując to wszystko, z ich punktu widzenia to jest super biznes. Jednak znaczenie ma to, że już otwarcie idą po nasze, na razie tylko amerykańskie, ale to, co robią tam, to będzie i tu. To jest tylko kwestia czasu i sądzę, że niedalekiego czasu. I teraz, proszę Państwa, chciałabym przejść do naszego podwórka europejskiego i naszego polskiego. W naszej niedalekiej historii mamy takie dwie przełomowe daty. Jedna z nich to był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, padł komunizm. Dla wielu to było zaskoczeniem, bo wydawało się to zupełnie niemożliwe, że taka, e, taka sprawa, taka możliwość, takie okienko się nigdy nie nadejdzie. Myślano też, że dostaliśmy wolną Polskę w prezencie. E, no może nie wszyscy, ale wielu. A tak naprawdę to było przekazanie Polski od jednego pryncypała tego w Moskwie do drugiego pryncypała tego w Waszyngtonie z takim komitetem sterującym na Wall Street.
A drugą, drugim takim kluczowym momentem to był rok dwa tysiące trzeci i to referendum akcesyjne, gdzie zbałamuceni przez tych rządzących, rządzących tym naszym, naszym krajem, naszą Polską, wielu poszło powiedzieć to sakramentalne tak, chcemy być w tej wspaniałej Unii. No i teraz mamy to, co mamy. To są konsekwencje takiego nieprzemyślanego podejmowania e, bardzo ważnych decyzji. I tutaj ja mam dzisiaj dla Państwa drugą książkę e, pod tytułem Kiedy opas- opadły maski. To jest, proszę Państwa, książka, która pisze o korzeniach tej wspaniałej mlekiem i miodem płynącej Unii Europejskiej. Napisał ją Philip de Villers. Naprawdę jest bardzo ciekawa, warto ją przeczytać, no bo cóż, chyba warto wiedzieć, gdy dokonują tej federalizacji Europy, warto wiedzieć o korzeniach, prawda? Jednak tutaj chciałam przeczytać Państwu taki, no powiedzmy, fragment. Fragment, który mówi bardzo, bardzo wiele o tym, czym jest tak właściwie ta Unia Europejska. Zimna wojna stanowiła dla Waszyngtonu geostrategiczne usprawiedliwienie dla wywierania presji na państwa europejskie, by skłonić je do zjednoczenia. Lecz występowały tutaj jeszcze inne, równie ważne motywacje. Na pierwszym miejscu znajduje się amerykańska obsesja ekspansji swojego modelu na zewnątrz, by stopniowo tworzyły się wielkie struktury federalne i pewnego dnia przekształciły się w potężną strukturę ogólnoświatową z jednym rządem i jednym rynkiem dla całej planety. Natomiast motywacją do działania dla rdzennych europejskich zwolenników Stanów Zjednoczonych Europy była chęć lokalnej implementacji tego modelu. Stare narody Europy wieku dwudziestego mają jednak bardzo niewiele wspólnego z kilkoma tysiącami osadników na ziemi niemal bezludnej, jaką była Ameryka osiemnastego wieku.
Realizacja tego pomysłu przybrała na sile w związku z głębokim przeświadczeniem Amerykanów, że ich architektura federalna powinna zostać przeniesiona do Europy, a także i do innych części świata. Amerykanie są przekonani o wyższości ich konstytucji nad wszystkimi innymi, w tym względzie, w jakim byłaby ona zdolna umożliwić wspólne życie ludziom pochodzącym z całej planety, którzy uznaliby się za obywateli państwa ogólnoświatowego. Prawdę powiedziawszy, Ameryka jest dzisiaj obecna we wszystkich planach zawierających konstrukcję nowej Europy. Piętno amerykańskie zostało odciśnięte na przeróżnych instytucjach brukselskich, frankfurckich, luksemburskich. Jednak przeniesienie modelu amerykańskiego do Europy zderza się z tutejszą rzeczywistością. Europejczycy nie są jednym narodem i nie mogą ani nie chcą się stać jednym narodem. Państwa Europy nie mówią jednym językiem, ani nie mają definitywnie ustalonych granic, w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych oraz innych narodów federalnych na świecie. Nie istnieje naród federalny Europy, a przecież nie powołuje się federacji bez narodu, który miałby tę federację tworzyć, chyba że zostanie sprowadzony z zewnątrz. Przeczytałam tutaj tylko ten fragment, ale nie dla tych, którzy nie lubią czytać, ale po to, aby uzmysłowić, że jeżeli takie pomysły odbierania własności już zaczynają majaczyć w U S A, to Unia Europejska jako taki wzorowy uczeń będzie pierwsza przy tablicy. Poza tym Javier Solana w roku dwa tysiące dziesiątym, o ile dobrze pamiętam, podczas jednego ze swoich wystąpień powiedział, że Unia Europejska będzie takim swoistym laboratorium do wprowadzania nowego, tego wspaniałego nowego świata. Ponadto e, ciekawy jest tutaj ten ostatni fragment e, o tworzeniu federacji bez narodu, który e, miałby, e, miałby tworzyć tą federację, e, prawda? I teraz Państwo chyba rozumieją, e, po co, po co im są e, potrzebni ci emigranci. Dlaczego? E, W tej chwili właściwie domykają się wrota i zamykają nas w tej matni świata niewolników.
Zwróćmy uwagę na fakt, że oni przygotowali ten reset ponad sto lat, a my musimy zrobić tą rekonkwistę z marszu, bez przygotowania i musimy zrobić to już. A wielu jeszcze śpi. I uważam, że im szybciej się obudzimy, im szybciej zaczniemy działać, no to może być, że wyjdziemy z tego wszystkiego. Jeżeli będziemy dalej spać, no to ciemno widzę tą naszą przyszłość. W każdym razie, jeżeli zaczniemy działać, to po ciężkiej walce możemy wyjść. Na pewno e, będziemy mieli bardzo wiele e, urazów, ale będziemy ludźmi wolnymi. I w ten czas będziemy mieli naszą Polskę. Także proszę Państwa, e, jeszcze raz te dwie książki. Ta książka, Kiedy opadły maski, naprawdę, naprawdę polecam. Warto, warto przeczytać. I, i ta druga książka, A jednak spisek, która pomoże Państwu wyjść z tego matriksu i spojrzeć na świat takim, jakim on jest w rzeczywistości. Ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam do lektur tych dwóch książek. Dziękuję.